Hej, witajcie. Jestem, jak widać, w lesie. O, teraz widać. Proszę bardzo. I sobie patrzę, jakie tutaj skarby są. Mam trochę białoporków brzozowych przy sobie w torebce już zebranych, ale czy sięgnę trochę, czy sięgnę, czy nie sięgnę? Dobra, o. Proszę bardzo. To jest huba brzozowa, białoporek. Nazwa wiadoma. Bardzo świeży egzemplarz. Niektórzy tam wegetarianie robią z tego jakieś serki tofu, miksują to, tak dalej. Ja to pokroję na susz herbaciany. Po prostu surowiec ziołowy, zielarski. Są jakieś tam patenty na spożycie tych białoporków, młodych zwłaszcza, nie zdrewniałych. A to są koneserzy, pasjonaci. Natomiast mówię, ja to bardziej jako surowiec zielarski traktuję. A ewentualnie można z tego tam zrobić jakieś takie rzeczy survivalowe. Na przykład taką hubkę typową do rozpalania ogniska i jakieś tam różne patenty związane z ogniem. A tutaj przed... <clears throat> Czekajcie, muszę powerbanka włączyć. Dobra, zaraz włączę. A przede mną bardzo prosta rzecz. Ja dzisiaj sobie daruję zbieranie. Powiedzmy, jeden egzemplarz weźmiemy do kamery. Proszę bardzo. To jest dzika róża. Jak najbardziej taki owoc. Po zasuszeniu, no można to do jakiegoś kompotu wrzucić czy coś, ale po prostu po zasuszeniu kilka takich nawet tutaj owoców wrzucić sobie do czarnej herbaty. Zasuszyć to, co szybciutko schnie, parę dni. A w jakimś ciepłym miejscu to w ogóle jeszcze szybciej i sobie zrobić z tego herbatę różaną. Zupełnie inne wrażenia smakowe niż taka herbatka różana, pseudo-herbatka różana kupowana w supermarkecie z jakieś syntetyczne barwniki. A jeżeli jakiś tam czerwony odcień i smak, to głównie hibiskus, to już można do znudzenia kulinarnie po prostu. A tutaj, o proszę bardzo, może wystarczy nazbierać. No to jest jadalny owoc w ogóle, tak naprawdę. Można to jeść nawet, to ma dosyć dużo witaminy C. <clears throat> Także w terenie można sobie podjeść tych róż trochę. Może sobie ugryzę. No. Trochę taki smak jak papryka. O. Także nawet smaczny, różany. To specyficzny, trochę twardy, ale nawet smaczny. Ładnie pachnie. Trochę czuję, jakbym taką czerwoną paprykę jadł. Takie odczucie. Oczywiście bez tych nasionek w środku.
Nasionko wypluwam. Także nie ma co siedzieć na czterech literach, tylko warto do lasu się przejść. Chociażby na trochę. Właśnie nagrywałem dla kumpla nagrywkę tutaj, jak to łatwo jest. Rzeczywiście, jak to łatwo jest w tą niedzielę. O, patrzcie, oczyściłem ten owoc, w środku tak wygląda. O, czekajcie, zogniskuję. Jest. Dobra. Nagrywkę robiłem dla kumpla, jak to jest łatwo w tą niedzielę zgnuśnieć. Nie chce się nic. Człowiek naturalnie by w domu na czterech literach spoczął i robił jakieś głupie rzeczy, a piękna pogoda jest. Słuchajcie, piękna naprawdę pogoda jest. I no mało kto... A to jest taki las podosiedlowy, podmiejski, gdzie teraz jestem. Widzę, że mało kto korzysta. Widziałem może trzy osoby <clears throat> na jakimś spacerze przy wyjściu na osiedle. A poza tym nikogo. Nikt nie korzysta tutaj z okoliczności przyrody w ogóle. A tutaj jeszcze pójdę. Tylko właśnie ludzie siedzą w mieście przy takiej pogodzie, nie? Jeszcze panią jedną widziałem joggingującą. Joggingującą, ale to w sumie nie w lesie, tylko na dojściu do lasów. Tak, to tak trochę wyglądało dla mnie ciekawie ta pani, bo ona była takiej dosyć szczuplutkiej, drobnej budowy. Blondyneczka. I taka delikatna, delikatna uroda i miała na sobie takie wielkie słuchawy po prostu. Ogromne. Nauszniki takie. I to tak trochę śmiesznie wyglądało <laughs> nawet. No ale no wiadomo, co kto lubi, nie? Nie patrzymy się na wygląd, tylko na wygodę dla nas. Ale jakoś zwróciło moją uwagę jakiś pilot MiGa 29 normalnie biegnący. Pani pilot. No dobra. I tymi pięknymi okolicznościami przyrody się z wami na razie żegnam. Do następnego. Hej.